Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 3 listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Król Pentakli. To jest taka racjonalna karta. Jesteśmy w żywiole ziemi, a więc bardzo wysoka forma czy manifestacja tego żywiołu. Ta karta przede wszystkim reprezentuje taki racjonalny umysł, rzetelne podejście do sprawy. I dziś będziemy też w taki sposób załatwiać wszelkie sprawy. Myślę, że to też świetnie się wpisuje w nasze działania, jeżeli zobowiązaliśmy się do pewnych rzeczy, do pewnych działań, do zrealizowania pewnych rzeczy. To jest jeden aspekt, ale drugi, dobrze jest jakby odświeżyć swoje zobowiązania względem samego siebie, czy samej siebie, a propos realizacji naszych celów, dlatego że to będziemy mieli dzisiaj szansę na taką głęboką satysfakcję z naszego działania, z tego, co nawet nie udało, tylko co zostało już zrealizowane i osiągnięte. Oczywiście tutaj należy przede wszystkim wykorzystywać naszą inteligencję i rozsądek. Natomiast w wyzwaniu ta karta niesie troszeczkę taki smak materializmu za wszelką cenę. I tutaj należy jakby bardzo uważać, żebyśmy nie popadli w takie właśnie działanie. Perfekcjonizm, <laughs> który, jak wiemy, zabija, warto czasami mieć pod pewną kontrolą, ale nie dajmy się jakby wkręcić w to, że wszystko musi być podporządkowane materii, jakby żądzy pieniądza, tak? Racjonalne podejście właśnie jakby równoważy to i niweluje. My jesteśmy w tarocie Santa Muerte. Ja spróbuję tutaj ją wyostrzyć, proszę. Jak już wspomniałam, król Pentakli to osoba dojrzała, racjonalna, mądra, rozsądna, tak? Jakby działająca w taki racjonalny sposób. Ale też dzięki swojej inteligencji możemy dzisiaj jakby wypracować sobie, albo dzięki naszej inteligencji już zgromadziliśmy pewne dobra, już wypracowaliśmy pewne działania i możemy je kontynuować, możemy wypracować sobie jeszcze je lepiej w przyszłości. Dlatego to jest bardzo fajna karta odnośnie oczywiście naszego dobytku, naszego sposobu działania, naszego podejścia i chęci realizowania tego, czego się podjęliśmy. Więc dlatego też Król Pentakli często odnosi się do dobrych na przykład zarobków, do dobrej pozycji materialnej, ale dla mnie przede wszystkim to jest taka działanie z pewnością siebie i racjonalne podejście do wszystkiego. Działajmy dzisiaj właśnie, czy podejmujmy decyzje w racjonalny sposób.
Ze względu na to, że jesteśmy, jak już powiedziałam, w talii Santa Muerte, przesłanie czy rady zmarłych też tutaj są w tej talii ujęte. I ta rada przy tej karcie mówi o tym, żeby pomóc komuś, kto potrzebuje w tej chwili pomocy albo kto prosił o wsparcie, tak? Na tyle, na ile możemy wspomóc. Nie musimy zapożyczać się, czy nie musimy rujnować siebie, tak? Na tyle, na ile możecie. Nagroda często pojawi się w innej formie, niekoniecznie w formie skrzyni pełnej złota, pojawi się w innej formie, zupełnie inaczej być może będzie wyglądał, ale mimo to nas to wzbogaci. I właśnie w taki sposób możemy działać i w taki sposób możemy wykorzystać to nasze racjonalne podejście, to zobowiązanie, które gdzieś w nas siedzi. Warto jednak wykorzystać tą wskazówkę też, żeby wesprzeć kogoś. Słuchajmy, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy. Rozglądajmy się, czy przypadkiem ktoś po prostu nie boi się albo nie wstydzi się poprosić o pomoc. To nie o to chodzi. Ja często też mawiam o tym, że albo przypominam o tym, żeby to nie jest tak, że musimy wyskakiwać z chęcią pomocy, zanim ten ktoś jeszcze poprosi. To też jest lekcja do przepracowania dla tego kogoś, natomiast warto przyjrzeć się, czy ktoś po prostu już nie ma siły, już ma powyżej gwizdka. Niemniej jednak ta karta jest taką kartą spokojną, stonowaną i nie dajmy się wbić w ten materializm, że wszystko musi być przełożone na pieniądze, że wartością w naszym życiu są tylko pieniądze. Wartością w naszym życiu może być bardzo wiele rzeczy, nawet dobre samopoczucie, nawet chęć pomocy komu innemu, taka bezinteresowna chęć. Dlatego jeżeli już się do czegoś zobowiązujemy, warto jakby dopełnić tego i wywiązać się z tego. W przeciwnym razie będziemy zawsze patrzeć w taki sposób sceptyczny, żeby nie powiedzieć chytry, tak? Po prostu liczyć tylko many, many, a to nie o to chodzi. I też nie musi być idealnie, żeby było zrobione. To akurat sama sobie muszę przypominać 15 tysięcy razy dziennie, że nie musi być idealnie, żeby było zrobione, więc ten perfekcjonizm zawsze gdzieś tam głęboko w nas siedzi, a przynajmniej we mnie. Niemniej jednak działajmy w taki sposób, żeby wesprzeć innych, działajmy w taki sposób zrównoważony. Oczywiście opieramy się tutaj o żywioł ziemi, więc nie będzie to wow i hura i nie wiadomo co, ale też nie może to być wszystko podyktowane tylko i wyłącznie formą materialną czy stroną materialną na tego naszego życia. Mam nadzieję, że wykorzystamy tą dojrzałą energię Króla Pentakli w dzisiejszym dniu, ale też spojrzymy na to, na sprawy jakby nieco inaczej, tak? Nawet na nasz sposób postrzegania. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.